Dzień dobry. Jesteśmy na rybach. No i ciekawe zjawisko. Teraz popatrzymy. Gdzież my to jesteśmy? Jesteśmy, proszę Państwa, w okolicach żerowania stworów znanych wszystkim, które się zwą bobrami. A tu znaleźliśmy, proszę Państwa, coś ciekawego, mianowicie norę, przez którą te skubańce wychodzą. Nora jest spora, tu jest wejście, a jak tutaj widać, dziwiłem się idąc tu, dlaczego tu jest wolna woda. No to jest taka przerębla. Przerębel, które ci te futrzaki używają do schodzenia pod lód. Tu jest druga, jeszcze większa. A to jest ich działalność. No patyki są niesamowite. Patyki są niesamowite. No ten spektakularny jest wręcz. Ten jest no niesamowity. Takie sobie spore drzewko. Tutaj o, obskubane drzewa. Patyk, o, tu może pokażemy bliżej. Patyczek. Ten też już jest na wykończeniu. Będzie. A patyczek jest, o, to jest, proszę Państwa, obrąbane. Tu jest ścięte. To są zęby. Przecież to jest jakby od siekiery. A to jest obskubane, o, jakie danie miał zwierzak. Pogoda piękna jest dzisiaj. O, no jest tam nie tylko ja jestem sam. Tam jest moje siedzisko, tam w oddali jeszcze goście też są. Widać ich. Mają nadzieję złowić rybę. Drobnica jest, ale jestem, ale jestem i tak zadowolony, bo piękne słońce. Mogę sobie się przejść. Dobra, powiem gdzie jestem. Jestem w Błądzimiu. Jestem na wyspie, w centrum Błądzimia, konkretnie Błądzimskiego Jeziora. Prawda, że te bobry są niesamowite? To one nie śpią. One teraz po prostu wychodzą. Ja siedzieć w żeremiach, to one siedzą. I one podejrzewam, ja po, po ich domu chodzę. Sądzę po tej wielkiej norze. No fajnie, pięknie jest. Naprawdę jest pięknie. Idę polować na jakiegoś ptaszka, może mu zdjęcie zrobię. Jestem na środku wyspy. Piękna sprawa. No, dziękuję uprzejmie Państwu.